Pani ambasador przyjechała na zaproszenie Fundacji Polska Haiti, której założycielką, pomysłodawczynią i prezesem jest pani Zofia Pinchinat-Witucka, po mojej prawej stronie. Ja nazywam się Katarzyna Olubińska, jestem wiceprezesem fundacji.
Jak Państwo wiecie, Caritas um, jakby zgodziło się na współpracę, um, udzieliło jak gdyby swojego konta, samo prowadziło już akcję na rzecz Haiti i wspólnymi siłami udało nam się, że tak powiem, zmobilizować współczucie Polaków i jakąś taką empatię, której rezultatem jest cztery miliony złotych polskich. W tym Haiti straciło nie tylko wiele szkół, wielu uczniów, ale straciło po prostu swoje elity naukowe i nauczycielskie. Fundacja uważa, że odbudowanie jak gdyby szkoły to nie tylko odbudowanie murów czy pobudowanie nowych murów, ale to jest przede wszystkim pomoc jak gdyby w odbudowaniu pewnej grupy nauczycielskiej, elit właśnie edukacyjnych, które pomogą jak gdyby zbudować dobry system, a w naszym przypadku konkretnie dobrą szkołę.
We have difficulty in showing where the money is going because of too many actors on the ground and very difficult to keep tab on everyone. So, but this, this time it's very, very serious, and we're making sure that ahead of time, the, the question of transparency and of accountability is being answered before the question is being raised. So we're very happy to have friends like you, people that we can lean on. It's, uh, it's obvious that we're gonna come together and pull through from this. Great show of support and your wealth of compassion and, and great things that we're going to do together in the time to come. Thank you.